Witajcie! Chciałabym Wam zaprezentować Exploding Box, jaki wykonałam na pamiątkę pierwszej Komunii Świętej. Z zewnątrz wygląda w ten sposób, a w środku jest taki. Tutaj na środku jest figurka dziewczynki. Na dole wierszyk. Tutaj jest takie wianuszkowe skrzydełko z tekturką z fabryki Weny, z drobnymi kwiatuszkami. Tutaj jest drugie wianuszkowe skrzydełko ze stemplem od Żanety. I na górze jest kartka z kalendarza. Tak się prezentuje całe pudełeczko. Baza tego pudełeczka to jest GoatBox od Olivii. Można je kupić. Linki Wam umieszczę w opisie filmu, gdzie te Goatboxy Olivii są dostępne. Tutaj na zamknięciu również jest tekturka z fabryki Weny. Całość jest wykonana z papierów Uhaki. Tym razem postawiłam na takie nasze tradycyjne, wszystkim znane papiery. Mam nadzieję, że Wam się podoba pudełeczko. Serdecznie Was pozdrawiam. Na razie, pa!